Nie, nie będziemy szli wzdłuż tej rzeki, wzdłuż tego, no takiego koryta jakby rzeki.
No.
Że nie będziemy,
Takie wyschniętego, takie pierdulne, szerokie koryto rzeki, które w zasadzie wypełnia się, a nawet chyba przebiera w czasie roztopów. Aktualnie to koryto szerokie chyba na sto albo i sto pięćdziesiąt metrów i taki z-, z-, sączący się strumyczek tylko.
no takie solidne. No i ja stwierdziłem, że chodźcie do, do drogi, a nie ten. A nie zmierzać do tej następnej miejscowości, która była naprawdę kawałek. Jakieś solidne dwa trzy kilometry. A do drogi, no dobra, no, no trzy cztery powiedzmy, a do drogi było około osiemset,
Oj, więcej chyba, więcej. dwieście metrów czy trzysta w górę?
trzysta, no około dwieście trzysta metrów, no chyba trochę więcej, tylko że duża część była dość, trzeba było się wspinać.
<laughs> O może. Nie było ścieżki wytyczonej może tak.
I porter zaczyna do mnie, a nie, nie, idźmy do, do przodu, do przodu. I jak, jak ja wyskoczyłem na portera,
No Bogu ducha winnego tak naprawdę człowieka.
no tak, ale po prostu zacząłem mu mówić, że o co kurwa chodzi, że no bardzo brzydkie.
Brzydkie rzeczy takie.
Ja jestem czasami bardzo bezpośredni.
Impulsywne.
Ale co skutkuje. Jak już zauważyliśmy kilka rzeczy, kilka razy na treku.
Jak to mówili Indianie północnoamerykańscy, okazywanie emocji świadczy o czyjejś słabości.
E, powiedział Bomba. <laughs> Powiedział Bomba.
Też impulsywny hop. <laughs>
Który kurwa y, skacze o byle głupotę.
No tak, skacze.
Więc y,
Zaraz tam skacze, skacze.
no przypomniałbym kilka tych, ale
A bo ja nie jestem Indianinem przecież. Czy ja wyglądam jak Indianin?
w tej czołówce? No tak trochę.
Dobra, wracajmy tam do, do drogi może.
No ale w końcu stwierdziłem, dobra, Porter jest Bogu ducha winny, ten nasz przewodnik już tam prawie jest w tym tym. Dobra, to już idę, nie robię scen. W pewnym momencie cały czas tak przez jakieś pięć minut prowadziłem, byłem z przodu tak na maksa, wysunięty jakieś sto metrów co najmniej.
Na szpicy, na szpicy szedł.
Po prostu biegłem.
Razwiedka.
Ale stwierdziłem, okej, trzeba zwolnić, bo muszę iść z chłopakami, bo jak ja tam sam dojdę do tej miejscowości, to naszego przewodnika po prostu roztargam na drobne, w drobny mak. Na szczęście trochę drogi, trochę fizycznego wysiłku uspokoiło mnie. Doszedłem, zadałem bardzo prostolinijne pytanie, po jaką pi szliśmy do tej miejscowości, zamiast po prostu iść na ulicę i złapać tego jeepa po prostu z ulicy. No, po czym po czasie okazało się, że to nie jest takie proste.
No tam jest jeepownia.
Że to nie jest takie proste, bo minęły nas dwa jeepy, które się w ogóle nie zatrzymały.
Myśmy pomachali tym jeepom, żeby zatrzymały, oni, oni pomachali nam, no i pojechali sobie tak.
No i tyle.
No ale...
Rado, radośne takie, takie machanie było dosyć.
No i potem okazało się, że bo wcześniej jeszcze w mieście nam mówili, że mamy opcję na jeepa za trzy i pół tysiąca e, rupieci.
Taki private taxi, private cab za trzy i pół tauzyna.
Eee, tylko że na nasze trzy osoby no to byłoby trochę dużo.
Troszkę dużo, no.
A w tej miejscowości okazało się, że było jeszcze trzech Angoli.
Dwie Angolki i jeden Angol.
No, będąc konkretny.
Konkretnie. Samiczki dwie i jeden samiec, ale w sumie jakby trzech samców, tak generalnie.
No i potem doszło jeszcze pięciu Nepalczyków. To Nepalczycy powiedzieli, że mogą się dorzucić, tylko że oni po sto rupieci. My żeśmy zapłacili na współę z tymi Angolami, e,
No pięć stówek Nepale zapłacili, a myśmy zapłacili te trzy klocki na pół, nie? Fif ty, fif ja i, i growa.
co nas wyniosło w sumie taką normalną stawkę.
No, to całkiem uczciwe, myślę.
Ale jazda była niesamowicie krótka, to było dwadzieścia minut. Było po prostu dwadzieścia pięć minut.
No, krótkie. No to była taka dosyć dobra droga, tym korytem rzeki żeśmy cały czas jechali, wyschniętej. To nie było to, co tam Besi Sahar, gdzie była jazda ekstremalna naprawdę. To była cał, całkiem kultura, wyschnięte koryto rzeki, płaskie, dosyć tak podupcaliśmy.
No.
Fakt, że bez świateł, no ale to jest, zaraz tam światła trzeba zobaczyć, jak jest ciemno, no kto to powiedział.
Ale
No i tam dosyć szybciutko, dosyć szybciutko tam dwadzieścia na drodze, na korycie chyba <laughs> musiała być, była policja wodna.
nie ma reguły, nie? Szczególnie żadnych policjantów na drodze.
<laughs> dwadzieścia trzydzieści minut i, i byliśmy już w jeepowni tutaj w tym Jomson.
Na poduszkowcach. W Jomsonie. Więc no, tutaj było, jak dojechaliśmy, było ciemno jak w dupie. E, więc jeszcze, jeszcze kazali nam dziesięć minut ponad iść do hoteli w nocy, no ale na szczęście tam z czołówkami, jak tam daliśmy radę, było, było fajnie.
Drałować, tak. Ale spoko, bardzo, bardzo, bardzo spoko.
No, aczkolwiek no momentami, znaczy to było też takie wkurzające. A, to tu musimy iść, dlaczego ten jeep nie podjeżdża i tak dalej.
No bo nie chciało nam się już specjalnie tam deptać, no.
No bo wie, wiecie, ja płacę, ja wymagam, nie?
Co?
No ale poszliśmy, przeszliśmy to.
Szlachta z Polski tam przyjechała.
<clears throat> Dokładnie. No i to nam się udało. No i w sumie wyszło w miarę okej.
Na razie jest ok, myśleliśmy, że będzie gorzej. Myśleliśmy, że będzie tak jak w Besisahar, to w ogóle, w ogóle. No, ja tam raz przyjechałem, generalnie mam praktykę. I po to, żeby wsiąść na tego jeepa, musiałem kierowcę przekonać, że mam praktykę w siedzeniu na... Mamy praktykę w jeepa, w prowadzeniu. Tak, generalnie daję radę. Chciało być gorzej, ale cóż, Co by tu jeszcze pokazać? Pokaż drogę. Albo górę, o, zobacz. W ogóle jesteśmy, mamy miejsca w pierwszym rzędzie, nie? To jest po prostu Saigon. Nie przy kierowcy, ale zaraz nad kierowcą. Aha. No bo nie jak biali ludzie, nie? To z tymi białymi ludźmi to nie jest rasistowskie, tylko to jest takie powiedzonko jednego mechanika z Rudy Śląskiej. I generalnie bardzo nam się spodobało, kolega Bomba nam go prawie sprzedał. No, i dobrze. Gazu, gazu, populeta jest gazu, panie stopy gazu, panie stopy gazu, populeta jest gazu. No, koniec występu. dziesięć rupii poprosimy za sekundę. Znaczy o, to gotowe.